Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko. Mamy pudełko. Pudełko pełne kosmetyków. I dzisiaj...
Hałasujesz.
Trudno, to są kosmetyki, one żyją własnym życiem. Tak więc dzisiaj pokażemy Wam, jak robimy pełen make-up jedną marką.
Mówimy tutaj o marce, jakiej marce?
MUA!
MUA.
Makeup Academy.
MUA. Tak? Dostałyśmy wszystkie kosmetyki z firmy, ze sklepu Kosmetyki z Ameryki. Jak zwykle właśnie tam zrobiłyśmy zakupy. Mamy tutaj bardzo dużo kosmetyków, bardzo dużo kosmetyków. I zrobimy dwa makijaże dla mamy i dla córki. Zaczynamy. Zacznę od tego, że na moją oczyszczoną twarz nałożę bazę pod makijaż, bazę pod podkład. Ma żelową konsystencję i ma właśnie bardzo wyrównać skórę i zmarszczki. Rozprowadzę ją na całej twarzy. Ma ona także za zadanie nawilżyć moją skórę. Na skórze został taki tłusty film. Czuję taką warstwę. Myślę, że właśnie na tej warstwie będzie się fajnie podkład rozprowadzać. Biorąc pod uwagę to, że firma MUA nie ma podkładu, użyję taki z Lirene No Mask. Ja mam akurat 01 jasny. Nie nałożyłam podkładu zbyt dużo, ponieważ myślę, że moja cera nie potrzebuje dużej ilości podkładu. Poza tym nie chcę, żeby miała taką maskę na twarzy. Nie lubię właśnie takiego efektu. Myślę, że jest ok. Mam tutaj korektor pod oczy. Kolor Almond. Zobaczymy. Jest jasny. To dobrze, bo ja mam cienie pod oczami. I rozprowadzę gąbeczką.
Będzie to taki makijaż wyjściowy, ponieważ jak część osób już wie, ja na co dzień się zbyt mocno nie maluję, jedynie na jakieś większe wyjścia. Ten korektor nie jest bardzo kryjący, ale myślę, że jest ok. Jak to, Paulina, wygląda?
Dobrze.
Następnym krokiem będzie róż. Róż w sztyfcie. Pierwszy raz mam taki produkt. Zawsze używałam różu sypkiego, a tutaj proszę coś takiego. Blue Shimmer Stick. Tak się nazywa ten róż. Myślę, że rozprowadzę go gąbką. Wklepię go. Myślę, że delikatnie podkreślił moje kości policzkowe. Myślę, że ładnie to wygląda. Teraz czas na puder. My tutaj mamy kolor Matte Satin Soft Beige. Aha, i jeszcze powiem, że oprócz kosmetyków zamówiłyśmy sobie także akcesoria. Mam tutaj taki fajny pędzel do nakładania pudru F4. Bardzo mięciutkie włosie. Jak widać, już go używała któraś z nas. Albo nawet i obie, bo ja na pewno, a Paulina się teraz za kamery uśmiecha, że też go już używała. Więc tak, jest już to produkt wypróbowany. O. I teraz delikatnie rozprowadzę na twarzy. Nie używam żadnych bronzerów, ponieważ moja twarz jest opalona i myślę, że te naturalne cienie wystarczą. Twarz już wygląda o wiele lepiej. Kobieta w moim wieku chce, aby cera wyglądała na młodą, świeżą, wypoczętą i ten efekt pomoże mi uzyskać rozświetlacz tej samej firmy, Pink Shimmer. Ten produkt już kupiłam kilka miesięcy temu, już go używam, także tego produktu nie muszę testować. Nakładam go zazwyczaj tutaj właśnie. Tak delikatnie, nie za dużo. Troszkę na nosek.
Ten produkt nie nadaje koloru, on tak właśnie tylko delikatnie rozświetla. Tak, myślę, że czas zająć się oczami. I tutaj w tym pomoże nam na pewno baza pod cienie. Pro Base A Primer. Wygląda to jak podkład, ale pomaga w tym, aby cienie się dłużej trzymały. Zobaczymy. Wklepię to delikatnie w powieki. Jak widzę, nie nadaje to żadnego koloru, jest to neutralne dla skóry. Ale jest to takie lepkie i to prawdopodobnie utrzyma dłużej cienie na moich powiekach. Teraz czas na to, aby nałożyć cienie na oczy. Ja tutaj mam paletę Elysium Palette. Jest tutaj 10 kolorów, 2, 4, 6, 8, 10 kolorów plus kredka. Są tutaj pomieszane kolorki i matowe, i perłowe. Już w kilku filmach mówiłam, że ja nie lubię perłowych cieni, ale właśnie takimi cieniami się pomaluję w tym filmie. Bardzo mi się właśnie spodobały te kolory. Są piękne. No i zobaczymy. Ja tu już kilka wypróbowałam, ale zobaczymy, jak one będą wyglądać na moich oczach. Ale pierwszym krokiem, który zrobię, jest użycie czarnej kredki. Jak byłam jeszcze młodą dziewczyną, nastolatką i robiłam swoje pierwsze kroki makijażowe, moja siostra poradziła mi, abym czarną kredkę używała do tego, aby zagęścić moje rzęsy. Robię sobie taką kreskę między rzęsami. Zaraz Wam pokażę. Jest to dobry chwyt. Aha, i jeszcze muszę powiedzieć, że zamówiłyśmy sobie jeszcze kredkę razem z temperówką. I to jest czarna kredka Intense Color Jet Black, ale ja użyję tej kredki właśnie z tej paletki. I zazwyczaj tak właśnie wygląda mój codzienny makijaż, czyli kreska między rzęsami, tusz do rzęs i koniec. I tak już wychodzę z domu, ale tak jak mówię, dzisiaj ten makijaż będzie pełniejszy i wejdą w ruch właśnie te cienie. Zamówiłam także pędzel do nakładania cieni E1. Pierwszym cieniem, który użyję, będzie właśnie ten tutaj bardzo jasny. Użyję go w kącikach. Jako podstawę użyję tego najjaśniejszego perłowego cienia.
No jestem ciekawa efektu. No zobaczymy. Teraz użyję może tego cienia. To jest taki fioletowy, brązowy pomieszany z fioletowym, coś takiego.
Wiesz co, jak na to patrzę z tej strony, to wydaje mi się, że fioletowy połączony ze złotym.
No jest to taki dziwny kolor. Zobaczymy, jak będzie wyglądać na mojej powiece. No zobaczymy. No muszę powiedzieć, że nie wygląda to źle. Jestem mile zaskoczona, że w tej cenie można kupić cienie, które się nie osypują, bo ładnie się nakładają i do tego mają naprawdę dobry pigment. Bo czasami te cienie niby na paletce wyglądają ładnie, że te kolory są naprawdę ciekawe, a jak się je nakłada na oko, to właściwie ich nie widać, albo się bardzo osypują, albo po godzinie ich nie ma, znikają. A tutaj nie wiem, co się z nimi dzieje po godzinie. Mam nadzieję, że nic. Ale na pewno się je fajnie nakłada. I ta pigmentacja tych cieni jest właśnie taka, jak chcę, żeby była. Dobra, myślę, że jest ok. Nie chcę, żeby tego było za dużo. I co? Najciemniejszym cieniem, który sobie tutaj nałożę, w kącikach, no nie wiem, czy ten, czy ten. Ten, czy ten, ten, czy ten, ten, czy ten. No dobra, powiedzmy, że ten. Nie jest źle, nie jest źle. Tych cieni na pewno będę używać. Jestem bardzo zadowolona. Bardzo. Dobra, teraz wszystko ładnie zblendujemy. Do blendowania użyję pędzla E3 z firmy MUA. Bardzo mięciutki pędzelek, na okrągło zakończony. Fajny. No to blendujemy. Aby jeszcze bardziej podkreślić oko, użyję tego takiego fioletowego koloru. I ten kolor naniosę tutaj.
Tak. Kończymy z oczami. Ten etap już jest za nami. Teraz co? Teraz muszę pomalować rzęsy. Użyję do tego maskary MUA. Tutaj jakiś numerek. Maskara Shade 5. Nie wiem, czy to jakiś numerek jest, czy co. Zazwyczaj do podkreślenia brwi używam tylko czegoś takiego. Właśnie takiej szczoteczki. Ale mam tutaj kredkę do brwi. No i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Tutaj mamy kolor Mid Brown. Myślę, że to jest taki średni brąz, bo był tam dark brown, ale ja zamówiłam tą jaśniejszą. Na mojej prawej brwi jest blizna, więc tą kredką muszę tą lukę zamaskować. No ja u siebie akurat nie lubię aż tak mocno podkreślonych brwi. Wolę, jak one są delikatniejsze, no ale biorąc pod uwagę to, że właśnie idę na imprezę, no to warto zaszaleć. Z drugiej strony jest taki rozświetlacz pod brwi, ale biorąc pod uwagę to, że ja już mam cienie w kolorze perłowym, to ja już nie będę tego oka bardziej rozświetlać. Ale oczywiście kto chce, może właśnie tak zrobić, tak, po to to jest. I teraz właśnie użyję jeszcze tej szczoteczki. Ten kolor jest bardzo jasny, więc nie wiem, jaki będzie efekt. Może zepsuję cały makijaż, nie wiem, zobaczę. A może nie. Chyba nie. Może troszeczkę jest za krótka ta szczoteczka. Może mogłaby być dłuższa, wygodniej by się nakładało, ale nie jest źle. Nie, kolor też ok. Do utrwalenia całego makijażu użyję mgiełki Pro Base Fixing Mist. Mgiełkę też testuję. Pierwszy raz używam w ogóle takiego kosmetyku. Oj, myślę, że ten atomizer wydala zbyt duże krople. Wydawałoby mi się, że ta mgiełka będzie bardziej mgiełkowa, bardziej delikatna, o tak.
No zobaczymy. Czuję taki chłód na twarzy. Tak chyba ma być właśnie. No zobaczymy. Nie wiem, twarz mi się nie ściąga. Nie wiem w ogóle jaki efekt powinien być, ponieważ tak jak mówię, jest to pierwsza mgiełka, którą stosuję. No i teraz czas na usta. Zamówiłyśmy kilka pomadek, kilka szminek. Bardziej się na nich skupi Paulina, ponieważ Paulina lubi malować usta. Ja raczej wolę podkreślać oczy. Więc ja użyję takiej najbardziej naturalnej z tych, które my mamy. Jest to szminka Lipstick Shade 11. Był to kolor najbardziej delikatny, najmniej spektakularny z tych, co mamy. No i co? I właściwie to jest koniec mojego makijażu marką MUA. Teraz kolej na Paulinę. Mam nadzieję, że ten makijaż Wam się podobał.
Nadeszła kolej na mnie. Pragnę tutaj zauważyć, iż mam dopiero 15 lat i nie potrafię się malować jeszcze, powiedzmy, na tyle profesjonalnie jak moja mama, ponieważ za nią jest już kilkanaście lat stażu. Ja ten staż dopiero zaczynam, tak więc proszę o wyrozumiałość i zaczynam. Na swoją twarz nałożyłam już podkład, ponieważ musiałam wyrównać jednak trochę koloryt. Nie był to kosmetyk firmy MUA, tak więc stwierdziłam, że przed filmikiem mogę to zrobić. Ale teraz czeka na mnie korektor. Będę sobie tak teraz kręcić, kręcić, kręcić. Nałożyłam go na niedoskonałości, teraz troszeczkę pod oczy. No chyba jest on na mnie za ciemny, ale zobaczymy, jak się wklepie. Jeszcze tutaj, bo trochę nierówno to zrobiłam. Może jednak lepszy byłby ten, którego użyła moja mama. Pod oczami wygląda lepiej niż na moich niedoskonałościach, to trzeba przyznać. Nadeszła pora na róż. Na co dzień różu nie stosuję, ale jak już nagrywam filmik, to postaram się zrobić ten makijaż jak najbardziej profesjonalny. Oczywiście na moje siły i możliwości. Mam tutaj również z firmy MUA Blush Perfection Cream Blusher. Nie wiem, czy dobrze powiedziałam, mam nadzieję, że tak. Tak więc nałożę go na swoje kości policzkowe.
Teraz użyję pudru, takiego samego, jakiego użyła moja mama i pędzelka również takiego samego, jakiego użyła mama, tak więc nie muszę tutaj zagłębiać się w nazwy produktów, ponieważ to wszystko mieliście przedstawione. Ogólnie to ten pędzelek po prostu uwielbiam. Jest naprawdę mięciutki, super się nakłada nim puder, jest po prostu rewelacyjny. Następnie nałożę rozświetlacz, również ten sam co moja mama. Tak więc znowu nie mam co mówić. Firma MUA dokładnie ten sam. Mama tutaj powiedziała, że kobiety w jej wieku już pragną, aby ich cera wyglądała promieniście, żeby wyglądała na wypoczętą i po to używała tego kosmetyku, aczkolwiek ja go używam dlatego, że jest po prostu moda na rozświetlanie twarzy, niezależnie od wieku. Tak więc nie porównuję się do wieku mojej mamy, oczywiście, że nie. Moja mama najpierw nałożyła cienie na oczy, dopiero potem zajęła się brwiami. Ja natomiast wolę skupić się na brwiach, ponieważ lubię je podkreślać. Tak więc najpierw podkreślę brwi również tym, czym podkreślała je moja mama. Użyję również tej szczoteczki, której używa moja mama. Ona ma za zadanie lekko jeszcze dokolorować moje brwi, usztywnić i wyczesać. Ogólnie moje brwi są teraz za ciemne, na co dzień się tak nie maluję, no ale tutaj innych kosmetyków teraz nie mam. To jest niby najjaśniejszy kolor i to, i to, ale jak dla mnie, dla takiej naprawdę blondynki, blondynki, za ciemny. Następnie nałożę bazę pod cienie. Dokładnie to samo, co miała mama, tylko myślałam, że ją się wyciska tak jak to i próbowałam to jakoś tak nacisnąć. Nie wiem, co chciałam z tym teraz zrobić, ale zapomniałam, że to ma taki aplikator jak pomadka.
Nałożę teraz cienie. Mam całkiem inną paletę niż mama, czyli wreszcie coś innego do pokazania. Tu mam opakowanie z tego, a tutaj mam już cienie. Ogólnie nazywają się te cienie Utopia, a tutaj mam po prostu MUA Lux. Także MUA Lux Utopia, tak to chyba jest, po kolei. Na początek użyję tego jasnego, żeby rozświetlić kąciki oczu. Ogólnie bardzo fajna jest ta paleta, ponieważ ma tutaj lusterko, z którego mogę skorzystać. Nadeszła pora na odcień złoty, ponieważ uwielbiam, jak moje oczy są podkreślone takim kolorem. Na zewnętrzny kącik oka nałożę ten taki rdzawy kolor. Przy złotym będzie bardzo ładnie wyglądał. Teraz blendujemy. Mam maskarę inną niż ma moja mama, ponieważ moja ma silikonową szczoteczkę, a jej miała włoski. Tak ona wygląda. Zobaczymy, jak będzie sprawowała się na ustach. <laughs> Na ustach.
Albo oczach.
Albo rzęsach. <laughs> Okej, tusz na drugim oku już jest. Tak więc zakończyłam tym samym malowanie moich oczu. Nadeszła pora na pomadki. Zaczniemy od takiej bordowo-śliwkowej. Podobno matowa. Nie mam tutaj żadnej nazwy, ale tak ona wygląda. Dla mnie ten kolor jest zdecydowanie za ciemny. Nie wyglądam za dobrze. Ale ogólnie mogę ją polecić dla osób, które wolą ciemne kolory na ustach. Przechodzę do kolejnego koloru. Druga szminka, już po swatchach wiem, że jest bardziej taka kremowa. To jest szminka, która nie będzie matowa. Zobaczymy, jak będzie wyglądała na ustach. Tu żadnego numerku nie ma. O nie, jest. 16. Która tamtej też powinno być. Nie ma. Ale to jest 16. Jest taka koralowa.
Ogólnie fajnie się rozprowadza. Ładnie wygląda. Ale lecę do trzeciej, następnej, ostatniej. Ostatni produkt to nie jest szminka, jest to pigment koloryzujący. Pierwszy raz mam do czynienia z czymś takim. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na ustach, ale już czuję, że pięknie pachnie. To tyle. Jeszcze mgiełka utrwalająca makijaż. Wow. Dostałam szoku. Faktycznie chłodzi. Oby mi to wszystko zaraz tak nie ściekło. Zanim to wyschnie? Mam do Was małe pytanie. W której pomadce wyglądałam najładniej? To możecie pisać w komentarzu, a teraz zapraszam tutaj mamy.
Mam nadzieję, że makijaże kosmetykami firmy MUA przypadły Wam do gustu. Nam się te makijaże podobają, oprócz jednej rzeczy. Na pewno nie podobają nam się brwi. Okazało się, że mamy je za ciemne. Tak, my się tak na co dzień nie malujemy, nie podkreślamy tych brwi.
Aż tak bardzo.
Tak, ty masz takie same zdanie jak ja. Tak, tak, tak. Nie, te brwi nam tak nie pasują do naszego makijażu. Tak. Poza tym, jeżeli chcecie się bliżej przyjrzeć kosmetykom, które Wam dzisiaj pokazałyśmy, to możecie to zrobić, ponieważ w opisie pod tym filmem, jak zwykle, zostawiamy Wam linki do tych artykułów. Możecie zobaczyć, w jakich są cenach i co tam producent więcej o nich napisał. Poza tym jeszcze jedno ogłoszenie.
Sklep Kosmetyki z Ameryki właśnie dzisiaj, czyli 9 sierpnia, ma dla Was taki specjalny bonus, że kurierzy firmy InPost i paczkomaty są obniżone do 5 zł.
Czyli warto właśnie dzisiaj coś kupić. Zachęcamy Was do tego, bo musimy jeszcze powiedzieć, że na pewno numerem 1 wśród tych kosmetyków, które dzisiaj testowałyśmy, pokazywałyśmy Wam na filmiku, są, jeżeli o mnie chodzi, to na pewno cienie do powiek. Fajna cena, fajne kolory, fajnie się je nakłada, w ogóle same plusy, tak, same plusy.
Moim zdaniem najlepszy jest puder oraz pędzle, tak więc możecie się w nie zaopatrzyć. A my życzymy Wam miłego dnia.
I mam nadzieję, że ten filmik nie będzie za długi. <laughs> Pa, pa, kochani.
Bye!